Portal i forum ZNienacka to miejsce, gdzie pasjonaci twórczości Zbigniewa Nienackiego spotykają się, dzielą wspomnieniami i odkrywają nowe przygody. To nie tylko strona internetowa, to społeczność pełna inspiracji.
Na forum ZNienacka możesz poznać ludzi, którzy podzielają Twoją pasję do książek Nienackiego. To miejsce, gdzie rozmowy o literaturze przenikają się z planowaniem wspólnych wypraw i odkrywaniem tajemnic.
Twórczość Zbigniewa Nienackiego to prawdziwy skarb, który łączy pokolenia. Na portalu ZNienacka odkryjesz nie tylko książki, ale także ludzi, którzy żyją ich duchem i chcą dzielić się swoją pasją z innymi.
Portal i forum ZNienacka to więcej niż strona internetowa, to drzwi do fascynującego świata przygód, tajemnic i niezapomnianych doświadczeń. Dołącz do nas i odkryj magię twórczości Zbigniewa Nienackiego.